Pod Nominał Cast. Lek na kolarski ból dupy. Dawkowanie. Raz na jakiś czas. Tematyka. Rowery, bajery, ogóry, grand toury, waty, laktaty. W razie wątpliwości skonsultuj się ze swoim influencerem lub cyklomavenem. Słuchasz na własną odpowiedzialność.
Bonjour, le tour toujours. Attachez vos baguettes, c'est parti.
Bonjour, bonjour, le tour toujours, czyli mm, hmm, no, etap szesnasty, czyli znowu muszę wam mówić, jak żyć, o co chodzi, co się stało się no, w tych Pirenejach. Dzisiaj było troszeczkę luźniej, ale zanim o samym Tour de France, to może warto powiedzieć o tych, którzy uciekają przed Tour de France i o tych, którzy Tour de France gonią. Także taka wiadomość dnia, można powiedzieć, Lachlan Morton skończył swój alternatywny tour, czyli wyruszył dzień przed zawodnikami touru, no i objechał trasę Tour de France łącznie z transferami na rowerze. No i, no i, no i już dojechał. Dojechał rano do Paryża, we wtorek rano dojechał do Paryża, tam czekała żona, czy też dziewczyna, ojciec, paru jakichś przypadkowych rowerzystów na polach elizejskich go tam dopingowali. No warto przypomnieć, że zbierał pieniądze na, na rzecz fundacji World Bicycle Relief. Zebrał tam ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy funtów, chyba miał cel, żeby zebrać czterysta tysięcy, także jeszcze pewnie ta zbiórka trwa i pewnie to mu się uda. No, jechał ostatni, ostatnią prostą, że tak powiem, pojechał już prosto do Paryża, ponad pięćset kilometrów, czyli to tak naprawdę dłużej niż najdłuższy kiedykolwiek etap w Tour de France. Lachlan Morton przejechał, przejechał już całą trasę, ponad pięć tysięcy pięćset kilometrów. No i, no i już jest, tak? Już jest na miejscu. Z takich ciekawostek to miał problemy jeszcze ten ostatni odcinek pięćset siedemdziesiąt sześć kilometrów. Miał problemy gdzieś z kolanami, miał problemy z odciskami, z obtarciami, także skończył na zwykłych pedałach i na klapkach Birkenstock z, z, wyciętymi, z, wyciętą, z wyciętym jednym paskiem, żeby tam go nie uciskało w te obtarcia. E, Także wygląda na to, że te Shimano e, sandały S P D, że jednak koniec końców Japończycy mieli rację, że to jednak jest produkt proturowy. No, Lachlan Morton może na zwykłych, e, zwykłych pedałach, w zwykłych klapkach tuningowanych, poobcinanych, no ale może następnym razem, jak na przykład będzie jechał alternatywną Vueltę czy też Giro, to może skusi się na takie pedały Shimano S P D. Kto wie. Jeżeli chodzi o tego, kto goni, no to teraz jak Lachlan Morton uciekał i udało mu się uciec, bo już skończył tour, no to jest też zawodnik ultra Jack Thompson z Australii. Tutaj to jest na przykład zwycięzca, najdłużej, najdłużej przejechany rekord świata w jeździe tygodniowej na, dy, na dystans trzy tysiące pięćset pięć kilometrów. Trzy razy zrobił na przykład Everesting w trzech różnych krajach w trzy dni, czy też wygrał cztery razy Tai-, Taiwan K O M. Także jest to zawodnik nie lada. No i on dał Tourowi dziesięć dni head startu. Także już jak Tour był na dziesiątym dniu, to Jack Thompson wystartował i już na wtorek miał chyba tylko sto trzydzieści osiem kilometrów straty, także chyba dogoni i dosyć łatwo przegoni ten Tour. Także to troszeczkę parę słów o, o tych, tych alternatywnych Tour de France'ach, a może teraz parę słów o, o dzisiejszym etapie. Po pierwsze, etap, który zaczął się na zjeździe, także jako pogoda była tutaj bardzo zmienna, bo pamiętamy te szalone upały. Teraz pogoda w drugą stronę, zimno, jakoś tak deszczowo, tak trochę smutnawo. Także zawodnicy zaczęli na tysiącu stu metrach i potem po całym gdzieś tam jeszcze zjeździe, czy nawet zaczęli jeszcze wyżej na dwóch tysiącach, a start był na tysiącu stu, a potem jeszcze mieli trochę zjazdu, także wyruszyli opatuleni, poubierani, a jak przyszło do startu ostrego, to dogadali się, Unia, Unia Zawodników dogadała się z A S O, żeby zatrzymać się, troszeczkę się rozebrać, bo wiadomo, pójdzie gaz. No ten gaz poszedł, oczywiście. No i cóż, parę prób podjazdu. Był też jakiś moment w ogóle dziwny, kiedy E F Education ścigał odjazd, gdzie w ogóle nie miało to zbyt wielkiego sensu, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, czy też w ogóle E F, E F goniący kogokolwiek, ale może chodzi o to, że E F chce wygrać klasyfikację Movistarową, czyli drużynową, a tam akurat, bo oni są chyba drudzy na ten moment w klas-, tej klasyfikacji, a odjechało za dużo zawodników z Bahrain Victorious, czyli chcieli to troszeczkę tutaj ukrócić. Także to też trochę pokazuje, że chyba wszyscy pogodzili się, że walczymy o drugie miejsce na podium, no a fajnie byłoby jeszcze na przykład taką drużynową, drużynową klasyfikację wygrać i pojawić się w Paryżu na, na tym podium. Michał Kwiatkowski próbował dzisiaj, no bo <laughs> już szesnasty etap, a dopiero osiem różnych drużyn wygrało etapy, także zaczynają się niektórym dyrektorom sportowym, niektórym teamom zaczyna się aktywować kolarski ból, ból dupy. Trzeba wysyłać zawodników, żeby coś tam o coś walczyli. No i niestety tak się złożyło dla Michała Kwiatkowskiego, że zabrał się w odjazd z Matteo Mattią Cattaneo z Kasperem Asgreenem, czyli z dwoma zawodnikami Deceuninck Quickstep. Wiadomo, Cattaneo jest tam kilkanaście minut w generalce za Pogaczarem, także to nie miało za wielkich szans odjazdu, także to zostało skasowane. Potem poszedł większy odjazd, co ciekawe, z Michaelem Matthewsem i Sonnym Colbrellim, którzy dzisiaj nałapali tych punktów i zbliżyli się do Cavendisha, ale obaj w rozmowach z prasą powiedzieli, że no zdają sobie sprawę, że no fajnie, narzeźbili tych punktów, ale są jeszcze dwa sprinty, a jak biorąc pod uwagę ich obydwóch wyniki w tym turze, no to raz tylko załapali się w piątkę, także zdają sobie sprawę, że Cavendish ma jeszcze dwa płaskie etapy, no i najprawdopodobniej, jeżeli przeżyje te kolejne dwa dni w Pirenejach, bo dzisiaj przeżył z dosyć dużym zapasem, jeżeli chodzi o time cut, no to, no to będą musieli się pocieszyć tym, że będą za, za, zajął drugie i trzecie miejsce w klasyfikacji zielonej koszulki, no ale z drugiej strony wiadomo, no Cavendish może nie dojechać, także może być to walka o zieloną koszulkę w przypadku pecha Cavendisha, czy też niemożliwości jego dojechania w tych górach w limicie czasowym. Podobnie też wygląda chyba sytuacja w żółtej koszulce, no bo tam też wszyscy biją się o to drugie miejsce, mimo że Tadej gdzieś tam spadnie z roweru, czy za nie może. Także wszyscy pogodzili się, że jedziemy o drugie miejsce, no ale wiadomo, jak jedziemy o drugie miejsce, to jak temu pierwszemu coś się stanie, no to możemy skończyć przypadkiem na miejscu pierwszym. Także jeżeli chodzi o dzisiejsze ekscesy, no to może parę słów o tym, na tym podjeździe czwartej kategorii na sam koniec, no bo dzisiaj z Col de Porte d'Aspet był zjazd pod taki straszny czołowy wiatr, czyli zawodnicy przez te ostatnie dziesięć kilometrów jechali pod, pod wiatr, no i był jeszcze na koniec Côte d'Aspet Sarrat, tam osiemset czy dziewięćset metrów podjazdu i tam Cofidis z Guillaume'em Martinem, czy Simon Geschke i Guillaume Martin postanowili, nie wiem, zaatakować. Jakieś takie to rozpaczliwe trochę było. No i a złożyło się tak, że był tam w okolicach Wout van Aert, który usłyszał, że Carapaz jest w dosyć złej pozycji w peletonie, no i on potem skontrował, no jak, a jak Łołucik skontrował, no to wiadomo, że smutno się zrobiło zawodnikom Cofidisu, żaden odjazd nie pojechał, zrobiło się troszeczkę szarpaniny, no i takiej szarpaniny, że mimo iż um, wspomniany peletonik dojechał czternaście minut po zwycięstwie etapu po Patryku Konradzie, dla którego było to pierwsze zwycięstwo poza Austrią, bo był dwukrotnie mistrzem Austrii, oprócz właśnie teraz tej wygranej.
w dzisiejszym etapie. No to potem jeszcze się wszyscy tak jakoś rozochocili ci liderzy, że jeszcze zaczęli robić jakieś sprinty i sobie udowadniać, kto ma dłuższe F R C, czy też kto ma lepszy sprint, no bo chyba to był główny, główny cel tego, <laughs> tego przedsięwzięcia, no bo innego tutaj niestety celu nie jestem w stanie wam, wam wytłumaczyć, dlaczego tak się stało. Także mm, oczywiście tam Richard Carapaz jakaś taka mała radość, mała wygrana, bo przejechał na metę przed Tadejem Pogaczarem, ale był, był tam i Lucenko, i Vingegaard, i Uran, i Kelderman, i O'Connor, i wspomniany już dzisiaj Mattia Cattaneo, i Enric Mas, i Pello Bilbao, także nic tu się nie stało, a kto stracił parę sekund? No <laughs> Guillaume Martin, który ten cały, tą całą napiętą sytuację sprowokował. W ogóle Guillaume Martin też troszeczkę odleciał, bo stwierdził gdzieś w prasie francuskiej, że jakby, bo pamiętacie, że jego od, odczepili na zjeździe, tam stracił te, ten czas, który zyskał dzień wcześniej na zjeździe. No i on powiedział, że jakby można było w supertaku jeździć, to on by tam nie został odczepiony, by tam dojechał. No ale drogi Guillaumiku, nie odlatuj, bo jakby było dozwolone supertakowanie, no to tamci w grupie też by jechali w supertaku, także też by jechali szybciej, tak żebyś nie dojechał. No po prostu trzeba się troszeczkę ogarniać i nie zostawać odczepionym na zjazdach. To na tym, na tym taka twoja była szansa zmieścić się w dychu, a tak to pewnie będziesz musiał się obejść smakiem, chociaż jeszcze tam niby Guillaume Martin się utrzymuje na, na tej dziewiątej pozycji, zanim Pello Bilbao ma trzy minuty. Hmm, no może Guillaume Martin się utrzyma, bo dzisiaj David Gaudu po takim ataku e, dzisiaj dojechał Dawid Gaudu w odjeździe kilkanaście minut przed peletonem, on tam się gdzieś powoli, powoli wspina. No warto wspomnieć, że te punkty już wspomniane kolekcjonowali Colbrelli i Matthews na sprincie, e, jak, tak samo jak i na sprincie w środku etapu tym lotnym i na mecie też Sonny Colbrelli był czterdzieści dwie sekundy za Patrykiem Konradem, który wygrał ten etap, i Michael Matthews był trzeci, także troszeczkę tych punktów, jeżeli chodzi o klasyfikację zielonej koszulki wpadło, no ale tak jak wspominałem, ci zawodnicy są pogodzeni z tym, że jeżeli Cavendish dojedzie, to prawdopodobnie raczej tak to wygląda, że zielony będzie. No i, no i tak, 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 tak to trzeba, tak trzeba na to patrzeć. Tadej Pogačar powiedział, że jakoś jest zdziwiony właśnie tym, że I F gdzieś zaatakował, czy też prowadził na zjazdach. Powiedział, że Rafał Majka jest mocno potłuczony, może spać tylko na jednej stronie, także nie może tak do końca pomagać, jakby, jakby mu zazwyczaj pomagał. Niektórzy mówią, że team U A E jest słaby w tym roku, no ale on powiedział, że ten team jest najlepszy, bo nawet nie musieli tutaj jakoś za bardzo szyć z taktyką, bo po prostu mają wszystko pod kontrolą. No Tadej Pogačar jutro powiedział, że jest najcięższy etap.
Powiedział, że liczy na to, że będzie zimno i deszczowo, bo on w takiej pogodzie czuje się lepiej. No szczerze powiedziawszy, jak będzie ciepło i sucho i słonecznie, to pewnie też nic wielkiego się nie stanie, bo jakoś mam dziwne wrażenie, że pójdzie tutaj akcja w stylu atakujemy Tadka na ostatnim podjeździe etapu, a potem Tadek wkłada palec w nos i nam odjeżdża. Takie, takie mam dziwne przeczucia, bo jutro, bo jutro co się dziać będzie? No zaczynamy spokojnie w Muret i tak sobie jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jeszcze trochę jedziemy. Na sto trzynastym kilometrze to zaczyna iść gdzieś tak od setnego kilometra trochę pod górę, na sto trzynastym kilometrze lotny sprint, no i potem zaraz już atakujemy od sto trzynastego kilometra, zaczyna się naprawdę ciekawa rzeźba, bo na tych sześćdziesięciu pięciu kilometrach, które pozostają, mamy Col de Peyresourde, mamy Col de, de Val Louron-Azet i na koniec Saint-Lary-Soulan, Col du Portet. Także no, będzie straszne bicie. Ten ostatni podjazd szesnastokilometrowy poza kategorią, hors kategorii. Te dwa, dwa wcześniejsze pierwszej kategorii, no można powiedzieć, że taka historia Col de Peyresourde to jest dosyć częsty gość na trasie Tour de France. Pierwszy raz na, pierwszy raz w czterdziestym siódmym roku tam Jean Robic przejechał pierwszy przez ten szczyt i tak to w ogóle był taki trochę szczyt Jeana Robica, bo w czterdziestym ósmym i w czterdziestym dziewiątym również był, był tam pierwszym kolarzem na tym, na tym szczycie. Pierwszy przez ten szczyt przejeżdżali też tacy zawodnicy jak Fausto Coppi, Federico Bahamontes, czyli Orzeł Toledo, Charles Gaulle, do tego jeszcze zawodnicy pokroju Julio Jimeneza, Luciena Van Impe, czyli najlepszego w historii belgijskiego górala, górala Borsuk, czyli Bernard Hinault, do tego oczywiście Robert Millar, który z ciekawostek teraz jest Pipą York. Już nie ma takiej osoby jak Robert Millar. Do tego Claudio Chiappucci, Richard Virenque, ale też Laurent Jalabert, czy też Laurent Brochard, ale i w dwa tysiące dziesiątym roku niejaki Sylwester Szmyd tam przyjeżdża pierwszy przez szczyt, także taki mały, mały polski akcencik Sylwestra, który nie jest wielkim fanem Tour de France, ale ma swoją tutaj zakładkę w historii tego wyścigu. Jeżeli, jeżeli mówimy o historii tego wyścigu, no to oczywiście też na etapie dzisiejszym troszeczkę było stresu, bo przecież zjazd z Col de Porte d'Aspet i to jeszcze mokry, kręty, no i przecież to jak ci, którzy słuchają podcastu, od razu wiedzą, o co chodzi. Historia, tragiczna historia Fabio Casartelliego, który na tym zjeździe stracił życie. Kiedyś Philippe Gilbert też na tym zjeździe nie tak dawno temu wyleciał gdzieś z zakrętu, trzeba go było wyciągać gdzieś tam z rowu. Dzisiaj obyło się bez, bez wypadków, także, także dobrze. Słyszałem, że ten zakręt Gilberta był dobrze zabezpieczony, także A S O tutaj się wykazało. Zawodnicy pewnie też nie chcieli ryzykować przy takim, przy takim, takim wiadomo, niebezpiecznym w historii, znanym z bycia niebezpiecznym zjeździe. No i jesteśmy, jesteśmy już prawie, można powiedzieć, prawie w domu. Teraz mamy mocne uderzenie, jeżeli chodzi o czyli wspomniany etap siedemnasty, potem klasyk, klasyk pirenejski po do Luz Ardiden, potem Mûrens do Libourne to jest etap płaski, gdzie Cav ma szansę pobić Ediego Merckxa. Etap dwudziesty, czasówka, gdzie Tadej Pogačar ma znowu szansę zgnębić wszystkich innych i pewnie już rozciągnąć tą swoją przewagę do dziesięciu minut nad drugim. No i dwudziesty pierwszy etap Château do Paris Champs-Élysées, gdzie oczywiście Cav ma kolejną szansę albo jeszcze mocniejszego zbicia Ediego Merckxa, no albo znowu, jeżeli nie uda mu się wygrać na etapie dziewiętnastym, dobicia, przebicia Ediego Merckxa, no bo jak na razie obaj panowie mają po trzydzieści cztery wygrane etapowe w Tour de France. Tak, zróbcie sobie krok w tył. Dzisiaj Patryk Konrad wygrywa pierwszy swój etap, dwudziestodziewięcioletni zawodnik pierwszy swój etap w Tour de France, a taki Mark Cavendish wygrał, można powiedzieć, jeden i pół ponad Tour de France. Tak w ciągu po prostu. Także codziennie, codziennie, codziennie. Także dosyć takie, no, mm, historyczne osiągnięcia, ale o tym jeszcze pewnie będziemy mówić, jak wydaje mi się złamie tą, ten, ten rekord Ediego Merckxa już za dni parę. Może po Pirenejach, no a może przez te Pireneje nie przejedzie. Także zobaczymy. Chyba, chyba już wiecie wszystko. Jutro możliwe, że etap, dwu, etap dwóch wyścigów, jakieś rozpaczliwe ataki drużyn, które jeszcze nie wygrały etapu, no albo, bo pewnie ucieczka jakaś pójdzie, ale jak yy, Tadek rozkręci manetę na ostatnim podjeździe, to może być to jeden z tych etapów, gdzie niby mają być dwa wyścigi, a skończy się, że Tadek zgarnie wszystko ze stołu i żadnych okruchów Carapazom czy też innym uranom, Vingegaardom nie zostawi. No ale jak będzie, o tym już dowiecie się no zaraz. Także do usłyszenia, do jutra. Au revoir!
Pod Nominał Cast. Lek na kolarski ból dupy.
O Jezu, dobra, już popuszczam.